To nie jest wysoka góra, rękawiczek ani takich nie będę potrzebować, nie?
Nie, nie, nie.
Hej, hi, hello, wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Jak widzicie, możliwe, że zauważycie, jest inna kamera. Dzisiaj będzie małe testowanie. Mamy niedzielę. Wybieramy się na jakąś małą górkę, a potem, ponieważ wczoraj pani Maria nie zawitała na siłowni, to pójdziemy jeszcze dodatkowo na siłownię. Coś poćwiczyć.
Yeah, push it to the side, even if it means that I die. I wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love ya. Push it to the side, even if it means that I die. Wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love ya. Wheels in your hands, I guess we need a new plan. There's a motel a mile down the road. Finally can stand, back then still looking for dry land. Jump on my back, I'll take you home. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side, even if it means that I die.
Okej, jesteśmy już na siłowni. Spacer na górę trwał tylko jakieś 30 minut, z powrotem 20 minut. Na samym początku było tylko dosyć ciężko tak pod górę, potem już łatwizna. Dlatego teraz na siłowni na pewno coś poćwiczę, jakąś godzinkę sobie zrobię górne części ciała i bieżnię. I jak widzicie, na nowej kamerze mogę Was trzymać i mam nadzieję, że nie ma żadnych szumów. W tamtej wcześniejszej kamerze, jak trzymałam w ręce albo jechałam samochodem, to obiektyw po prostu trzeszczał w środku. Jest jedna bardzo istotna rzecz. Są leginsy, w które się nie mieściłam przez jakiś czas z Gymsharku. Rozmiar XS. W końcu w nie wchodzę. Pampary, redukcja działa. Dobra, chodźmy poćwiczyć.
This town like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Idziemy zjeść arbuza i idziemy zjeść gulasz, który nie będę liczyć. Ale tak jak wam wcześniej mówiłam...
Spróbujesz. Spróbuję, ale jak ci będzie smakować, to nie musisz go jeść, nie martw się.
Dobrze. Ale tak jak wcześniej mówiłam, wbijałam się w leginsy XS-ki, więc dzisiaj zasługuję na gulasz.
Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see.
Na kolację mieliśmy podsmażany ser halloumi, na który mam mało co powiedzieć, delikatną obsesję i jem go praktycznie codziennie. I ser halloumi mieliśmy razem z truskawkami i krakersami. I na drugim talerzu mieliśmy również krakersy z łososiem i kawiorem pokropione sokiem z cytryny. I do tego mieliśmy wino musujące. Jeżeli chodzi o kawior, to moja <laughs> opinia jest taka, że jest to towar luksusowy. Jeżeli chodzi o porównanie na przykład jego smaku do ceny, to dla mnie szału nie ma, szczerze powiedziawszy. Jestem ciekawa, jakie są Wasze opinie na temat kawioru, więc dajcie mi znać w komentarzu pod spodem. I następnego dnia mieliśmy śniadanko do łóżka z kawusią oczywiście, bez której poranki są po prostu puste. Takie wydają się nijakie, jak nie ma tej kawy pięknie zaparzonej, z pięknym aromatem, zapachem, bo to od razu budzi się z automatu po prostu do życia. I kawusie piliśmy sobie zajadając sernik na zimno i mieliśmy też jogurt wysokobiałkowy z orzechami i z morwą białą, którą jadłam po raz drugi. To jest morwa biała suszona. Wygląda to jak taka ostrężnica, tylko że jest w kolorze takim biało-żółtym, ale przeźroczystym. Tak naprawdę nie jest bardzo słodka, ale ma taki ciekawy posmak. Jeżeli nie próbowaliście nigdy morwy białej suszonej, to spróbujcie. A właśnie jest idealna do takiego jogurtu z orzechami, jako musli, jako granola. Coś takiego jest perfekcyjne do dodania. W ten weekend nie byłam zbyt dobrą vlogerką. <laughs> <laughs> Bo też jakby nie chciałam być w twarzy niektórych osób, że tak powiem. Staram się trzymać rzeczy w gronie rodzinnym, ze znajomymi, jakby prywatnie. Nie chcę cały czas być na kamerze, dlatego widzieliście tylko niektóre momenty z tego weekendu. I też nie byłam po prostu u siebie, więc ta strefa mojego dyskomfortu w nagrywaniu z kamerą nadal się pojawia oczywiście i najlepiej się czuję, jak jestem po prostu zamknięta w pokoju. Mam nadzieję, że kiedyś się to zmieni i przełamię tą sytuację, ale póki co jest jak jest, działam jak mogę. Z dnia na dzień czuję się bardziej komfortowo przed kamerą, bo dopiero co powróciłam do nagrywania vlogów i w ogóle do mówienia do kamery. I wiem, że przyjdzie taki moment i taka chwila, że będzie to dla mnie dużo bardziej naturalne, więc na to czekajcie. I to by było na tyle w tym vlogu. Nie był to vlog długi, jeżeli chodzi o ten weekend. W przyszłości chcę utrzymać takie dłuższe filmiki, jeżeli chodzi o całe weekendy, no ale zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. I na te bardzo gorące dni ostatnio, chociaż Wy to będziecie widzieć w sobotę, więc cały ten tydzień był mega gorący, stąd też siedzę tak. Już czuję, że mi się tutaj nad górną wargą poci. Żegnam się z Wami i do zobaczenia już wkrótce. Pa! Pijcie dużo wody i używajcie filtra przeciwsłonecznego.
Voices in my head.